Protesty rolników w Warszawie za nami, ale z ich okazji pod Sejmem kolejny raz pojawiły się barierki. Barierki, których miało nie być, bo miała być uśmiechnięta i szczęśliwa Polska, tak zapowiadał marszałek Sejmu Szymon Hołownia i musimy mu wypomnieć te słowa. Łukasz Żygadło, zapraszam na analizę polityczną.
Spodziewamy się, że dzisiaj w nocy barierki otaczające do tej pory Sejm spod Sejmu znikną, choć już zostały przez policję odbezpieczone, w, rozmontowane.
Szanowni Państwo, być może pominąłbym ten fakt. No, co tam? Pa- barierki pod Sejmem ponownie, chociaż miało ich nie być, ale uważam, że należy marszałkowi Sejmu Szymonowi Hołowni wypominać jego słowa, przypominać je, ponieważ miało być inaczej. I uważam, że od obecnych władz nowej koalicji rządzącej, od marszałka Sejmu, od premiera, od ministrów powinniśmy wymagać dwa albo trzy razy więcej niż od rządu Prawa i Sprawiedliwości. A dlaczego? Ponieważ kiedy byli w opozycji, byli ekspertami w każdej dziedzinie. Od wszystkiego, krytykowali wszystko. Krytykowali barierki pod Sejmem, które były ustawione podczas protestów, a później były ustawione cały czas. To też był błąd Prawa i Sprawiedliwości, że te barierki tam non-stop stały. No ale okej, dobrze, miało ich nie być. Teraz protest w styczniu zorganizowany przez sympatyków Prawa i Sprawiedliwości, kulturalny protest, mamy barierki pod Sejmem. Jest protest rolników, mamy barierki pod Sejmem. I jak to się ma do słów Szymona Hołowni z pierwszych dni jego pracy? Ba, on zaraz po wyborze na marszałka Sejmu zapowiedział koniec z barierkami, Sejm będzie dla wszystkich. No okazuje się, że ten Sejm jest tylko dla wszystkich wtedy, kiedy pan marszałek do niego zaprasza swoich gości. Okej, czy to tam e, dzieci, czy rodziców, czy imigrantów, bo imigranci również gościli w Sejmie na zaproszenie marszałka. Wówczas barierek nie ma, wówczas Sejm jest otwarty, a kiedy, kiedy obywatele chcą protestować, to obywatele stają się groźni, należy zabezpieczać Sejm. No jak to? To obywatele nie byli groźni, nie byli zagrożeniem dla Sejmu, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość? Gdzie jest konsekwencja? O to mi chodzi w, w, w głównej mierze. Gdzie jest konsekwencja w słowach Szymona Hołowni? Drugi fakt, który należy Szymonowi Hołowni wypomnieć, no to słynnej zamrażarki sejmowej miało nie być. To też, to była jego zapowiedź, z, kolejna zapowiedź, która padła zaraz po wyborze na marszałka Sejmu. Nie będzie sejmowej zamrażarki, wszystkie projekty, zwłaszcza projekty obywatelskie, będą procedowane w Sejmie. No i rzeczywiście w pierwszych dniach Szymon Hołownia odmroził kilka projektów obywatelskich, odbyła się debata, natomiast ustawy są mrożone. I to nie, żeby to jeszcze Prawo i Sprawiedliwość, żeby ci, ci wstrętni pisowcy mu coś wypowiadali, wy, wypominali. Nie!
Po pierwsze, Konfederacja wskazuje, że w zamrażarce sejmowej są ich projekty, w tym projekt dotyczący kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy złotych. To jest obietnica Platformy Obywatelskiej. Konkret numer cztery z, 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 ze stu konkretów Platformy Obywatelskiej na sto dni. Projekt zamrożony. Z tej okazji y, poseł Konfederacji Konrad Berkowicz nawet dał do zamrożenia w tej słynnej sejmowej zamrażarce Szymonowi Hołowni siatkę z uszkami. Świetny pomysł, to trzeba przyznać. Ale Lewica, koalicjant Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Platformy Obywatelskiej w, w tym rządzie wypomina ustami Włodzimierza Czarzastego, że Hołownia zamroził projekt dotyczący liberalizacji prawa aborcyjnego w Polsce. No to jak to, czy oni się boją tych projektów? No to przecież każdy taki projekt powinien być y, procedowany w Sejmie, powinien przejść przez niego i albo być przyjęty, albo być odrzucony. Do tego wymaga uczciwość i dotrzymywanie obietnic oraz słów, które wypowiedziało się, będąc takim chojrakiem, takim kozakiem w pierwszych godzinach, czy nawet minutach swojego urzędowania w roli marszałka Sejmu. Czy tak będzie dalej, czy tak będzie do końca kadencji, że z jednej strony Szymon Hołownia coś mówi, coś obiecuje, a później się o tym zapomina, bo wystarczy ładnie pobajdurzyć, kilka takich yy, ripost ciętych rzucić do posłów opozycji, gdzieś tam do młodzieży powiedzieć jakiś dowcip, jakiś bonmot i, i tyle. I tyle mi wystarczy, jestem marszałkiem Sejmu i chcę być prezydentem Polski, bo najpewno, naj, naj, najpewniej Szymon Hołownia wystartuje w wyborach na prezydenta Polski. Czy na takich polityków jako obywatele zasługujemy? Ja uważam, że zasługujemy na dużo lepszych polityków i y, powinniśmy ich sprawdzać. Po to też jest ten film, żeby przypominać, wypominać i prosić was, szanowni widzowie, przypominajcie i upominajcie się, ponieważ to do obywateli w tym momencie należy cała siła i cała presja, żeby ten rząd pracował lepiej, ponieważ opozycja działa tak, jak działa, ale o to o tym będziemy mówić w innym filmie. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zachęcam do wspierania go poprzez przycisk Wesprzyj na moim kanale obok przycisku subskrybuj i do stawiania łapek w górę i komentowania. Biegniemy po dziesięć tysięcy subskrypcji. Jeżeli wbijemy dziesięć tysięcy subskrypcji, to, szanowni Państwo, będę miał dla Was niespodziankę. Będzie nią wywiad specjalny, a Wy, moi widzowie, wybierzecie gościa, który na tym kanale będzie przepytany, może nawet zadamy pytania od Was, szanowni Państwo, od widzów. Dziękuję bardzo za uwagę. Łukasz Żygadło, pozdrawiam.